Policjanci z Lęborka w dniu dzisiejszym spotkają się z seniorami, osobami z Uniwersytetu Trzeciego Wieku tutaj w Lęborku. Zostaliśmy zaproszeni po to, aby przedstawić starszym właśnie osobom po sześćdziesiątce aspekty bezpiecznego poruszania się po internecie, jak również poruszyć tematykę już nas najbardziej interesującą, czyli profilaktyczne zapobieganie przestępstwom na tak zwanego wnuczka. Chcemy przestrzec osoby starsze, te tutaj na spotkaniu oraz inne, które, którym właśnie uczestnicy, uczestnicy dzisiejszego spotkania przekażą tą wiedzę, aby pilnowały się przed różnego rodzaju przestępstwami i przez internet, przez różnego rodzaju domokrążcami, tak aby nie dać się oszukać, a nie dać się okraść przez różne osoby, które czyhają niestety na właśnie osoby starsze w podeszłym wieku, myśląc, że osoby te bardziej zaufają, mają mniejszą wiedzę i wówczas te osoby mogą właśnie stać się ofiarami przestępstwa. Po to to spotkanie. Jeżeli, spot- jeżeli będą jakieś pytania, oczywiście na wszystkie te pytania odpowiemy. Jest to drugie spotkanie, rok temu takie spotkanie również się odbyło. Wówczas poruszaliśmy podobną tematykę i dlatego wydaje mi się, że z uwagi na to, że są nowi członkowie te, tego stowarzyszenia, jeszcze raz zapotrzebowanie na obecność policji. W razie jest to typowa akcja profilaktyczna. Profilaktykę prowadzimy poprzez proboszczów w wszystkich parafiach na terenie Lęborka i całego powiatu. Prosimy właśnie o publikowanie informacji prewencyjnych, aby starsze osoby uważały na osoby podszywające się do członków rodziny. Tu na terenie Lęborka nie, nie doszło do takich przestępstw i mamy nadzieję, że ta profilaktyka oraz dotychczasowa właśnie sytuacja nie będzie miała miejsca na naszym, na terenie naszego miasta.